Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet.
Wejdź na inpuris kropka com kropka pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.
Był dżingiel, więc Marcin zadowolony.
Bardzo.
Wiktor Świetlik, Marcin Wolski, Marcin Wolski, Wiktor Świetlik, a z nami nasz gość Piotr Gursztyn. Witaj, Piotrze.
Witam.
W Polsce dwadzieścia cztery sieci, a niegdyś, podobnie jak Marcin, tutaj siedzą przy mnie dwaj funkcyjni propagandy, dwaj funkcjonariusze propagandy pisowskiej.
Dzień dobry. Funkcjonariusze wręcz. Propagandy.
No, ja byłem tylko bardziej takim wykonawcą, cynglem.
Wszyscy tak mówili.
<laughs> Ja tylko wyko- Ja tylko, ja tylko wykonywałem rozkazy, byłem młodym, naczytałem się Hegla i Marksa, nic z tego nie rozumiałem.
<laughs> Po czterdziestym piątym. Ja poza tym grałem w orkiestrze albo byłem kucharzem.
To, to PiS, mówili mi to, mówili mi, że to faszyści.
No a myśmy, a my,
W Gdańsku jest wystawa taka i wcielili mnie na siłę.
Czasy, czasy były trudne, Wrocław.
nie mówiąc o tym, że myśmy się wspięli na szczyty naszej kariery za tak zwanego młodego kury, natomiast, natomiast już, już, już wczesnego kury, tak, wczesnego kury, natomiast kiedy, kiedy, kiedy kura był schyłkowy, myśmy już byli bardzo schyłkowi, albo wręcz poza.
Wczesnego. Wczesny kur. Nie, bo Wiktor się tłumaczy, jakby był bohaterem wystawy Nasi chłopcy z Gdańska.
<laughs> Może i takie wystawy będą. No dobra, no to jeżeli już wywołałeś Wilka z lasu, bo będziemy potem z Piotrem rozmawiać o jego książce, która opowiada o innych naszych chłopcach i dziewczynach ze wschodu, czyli o Rebiata, tak.
O rebiatach.
Wieseły rebiata.
Dlaczego, dlaczego Rosjanie są inni? Ja mówi, opowiadałem Państwu o tej książce całkiem sporo, natomiast chciałbym, Chciałbym, żebyśmy z autorem pogadali, ale to pogadamy o książce za piętnaście minut, a wcześniej chciałbym, żebyśmy z Piotrem jednak i z Marcinem się odnieśli do tego, co się dzieje dzisiaj najważniejszego.
No ale nie zdradzaj puent.
I mówiliśmy o tym, o tych demonstracjach i tak dalej, i tak dalej, i o tym, co się działo w weekend. I tam się pojawia, dla mnie jest też w ogóle, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, taki śmieszna dychotomia, że z jednej strony się mówi, że ci, którzy protestują przeciwko tym migracjom, że to są faszyści. Teraz już to jest, na początku było, że nacjonaliści, że taki trochę ksenofoby, a teraz już jest faszyści, już poszło maksymalnie.
Ksenofoby.
I z jednej strony mówi się, że, że to faszyści i tak dalej, a z drugiej strony jest wystawa z dziadkami Tuska w mundurach i ci biedni, biedni Polacy ubrani w niebieskie. To rzeczywiście to byli czasami biedni ludzie, no ale jest to wstydliwy, powinien być to wstydliwy mimo wszystko chyba, chyba element.
No widzisz, widzisz, no dialektyka uczy, że byli dobrzy faszyści i źli faszyści.
A,
No tak, ale to jest też tak, bo w tym świecie liberalnym, nie tylko w Polsce, na przykład sprawa zagłady, Holokaustu jest w punkcie centralnym takiej, no powiedzmy, quasi religii obywatelskiej. No i to bywa irytujące, to bywa wykorzystywane instrumentalnie, ma to też jakieś tam swoje uzasadnienia racjonalne. Ja, ja nie oceniam tego, tylko po prostu stwierdzam stwierdzam, że, że tak jest.
Czy przeszedłeś płynnie do Grzegorza Brauna?
Tak, no, no i nie, no i Grzegorz Braun tutaj akurat słusznie skądinąd został powszechnie skrytykowany przez prawie, prawie wszystkich, no powiedzmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent tej sceny,
Nawet przez Korwina Mikke.
To nawet w tym, w tym, w tym studiu, w tym studiu się akt cenzury nawet dokonał rękoma Łukasza Jankowskiego.
tak, przez opi- opinię publiczną. No. No, bo to
Dobra.
Czego?
bardzo brutalny człowiek, ten Łukasz Jankowski.
<laughs> Widać od razu.
No ale w każdym razie, no jest to, co powiedział tu Marcin przed chwilą, taka dialektyka, że ale ci, ci chłopcy akurat byli fajni. I e, rzeczywiście to jest dyskusja, bo tam się włączyli też ludzie ze Śląska, no, znany literat pan Twardoch się włączył e, i oni pokazują tam różne zdjęcia też z tej wystawy są. Część z tych ludzi była jednak odznaczona w czasie, w, w czasie tej, tej, tej swojej służby w Wehrmachcie. To jest coś takiego, że jasne, masa tych ludzi została wcielona przymusowo, bardzo dużo tych ludzi uciekało, a przynajmniej jakoś bojkotowało tą służbę tyle, ile w wojsku można bojkotować służbę wojskową.
W niemieckim trudno. <laughs>
Znaczy, no, każda armia jest, jest strukturą masową, jakoś tam można się migać, jakoś można być, starać się być wojakiem szwejkiem. Natomiast ilość tych ludzi zostało odznaczonych. I te zdjęcia są pokazywane w, w tym kontekście, że też są ci nasi biedni chłopcy. No, a te odznaczenia to jednak bardzo rzadko, rzadko zdarzało się, że tak, no tak, tak.
Poza tym ilu, ilu było Szimków? To pytanie, ilu, ilu, ilu wśród nich było ludzi, którzy, którzy odmówili rozkazu?
Słynny, tak, słynny Otto Schimek, tak, Otto Schimek, tak, Austriak skądinąd, a nie Ślązak czy tam Pomorzanin.
Tak, Otto Schimek, Schimek, kazus.
W każdym razie ci ludzie byli odznaczani. To, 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 to jednak był krzyż żelazny, to były też szturmowe odznaki piechoty i, i, i tak dalej, bo tam powiedzmy odznakę za rany, no to dostawał każdy, kto był ranny. Ale, ale te, za, te, te odznaki jednak były i, i ordery były, były nadawane jednak za jakieś bojowe osiągnięcia.
A, a słuchajcie, no bo jeszcze się pojawił jeden element historyczny, powiedzmy, czyli historia e, z, już w ogóle odlotowa moim zdaniem, z wymianami rzeczników e, w tym Instytucie Pileckiego odzyskanym przez Walczącą Demokrację.
Mhm, mhm.
Ponieważ e, tam nie poleciał e, po e, brawurowej obronie e, e, pana Schnepfa seniora, nieświętej pamięci e, profesor Ruchniewicz, tylko poleciał rzecznik, wprowadzono nową rzeczniczkę, a ta nowa rzeczniczka właśnie powiedziała, to właściwie ona te tweety pisała. No i e, e, to właściwie jest taka zabawa, że oni cały czas, cały czas tak pokazują, że no okej, ale właściwie, że to, to jest chyba ich główna linia, nie? Czy to jest, czy to są takie wypadki przy pracy?
Nie są, znaczy wiesz co, oni tego po prostu nie lubią. To jest, to jest, wiesz, to jest, to, to, to jest tak jak powiedzmy, nie wiem, e, bywa to w gospodarstwie. Akurat na przykład nowy właściciel, ale on nie lubi krów. W ogóle tak z natury, nie wiem, boi się, boi się. Albo, albo na przykład, e, wiesz, przychodzi facet do redakcji, ale on nie lubi akurat, nie wiem, łysych na przykład. Więc No to celowo użyłem tego, tego określenia.
U.
Po prostu, więc tu są po pierwsze emocje, ale z drugiej strony, i to co pewnie e, zaraz się zgodzi ze mną, już istnieje ogólna strategia, o której mówiliśmy dużo w pierwszej części. Czyli po prostu narracja jedyna słuszna, która ma e, nas, Polaków, e, edukować pedagogiką wstydu.
Moja interpretacja jest dość podobna, choć też momentami odmienna. Najbardziej się zgadzam z tą pierwszą częścią, że to przyszli ludzie, którzy tego nie lubią i nie czują. To, to jest najważniejsze.
W sensie szeroko pojętej tradycji patriotycznej.
Nie, w ogóle historii też nie lubią, albo traktują ją w taki bardzo specyficzny sposób jako...
No, no robienie wystawy, robienie wystawy o dziadkach Tuska, no to jednak jest e, zajmowanie się historią.
No, no tak, ale to jest jednak właśnie traktowanie, no, liberałowie mają dość dziwne, historycy liberalni też mają dość dziwne podejście do, do historii. Oni się jakby trochę wstydzili tym, tego, czym się zajmują i uciekają często w jakieś takie boczne uliczki typu, nie wiem, tam jakaś e, historia czegoś tam, takiego na, naprawdę mało ważnego, ale oni to, to rozdmuchują jako strasznie ważne.
Widelca, powiedzmy.
No na przykład. E, e, Tak się składa, że jeśli chodzi o Instytut Pileckiego, to po pierwsze mnie to boli, no bo, bo ja znam, do, dobrze poznałem tę instytucję, choćby z tego powodu, że szereg ludzi, którzy tam pracowało, czy to zakładało, no znam, znam od wielu, wielu lat, od szczenięcych niemalże. Po drugie, śledziłem pracę tej instytucji w ten sposób, że czasem oni mnie gdzieś tam na, na jakąś imprezę zaprosili, czasem jakąś po, pozycję książkową podesłali, którą wydali i, i bardzo wysoko oceniałem. To, to, to jest coś, co, co naprawdę wyszło. Jeśli można, można użyć jakiegoś porównania, no to to jest takie bardzo nieładne porównanie, jeśli chodzi o to nowe kierownictwo, o małpie, która dostała zegarek. No i potrafi z tym zegarkiem zrobić to, że go po prostu rozwalić tylko, tylko i wyłącznie. Plan, a to jest a, a propos tego, że, że tego, to co powiedział Marcin, że nie lubili tego. A ta druga rzecz, jeśli chodzi o strategię, to tam się jednak trochę posypało. Z tego względu, że na początku rzeczywiście był plan taki, żeby to jednak chyba wygasić, zamknąć i tak dalej. No ale potem jak ten pan profesor Ruchniewicz został szefem tego wszystkiego, nagle się okazało, że to jest fajna posada. Bo przecież super budynek, te pensje są przyzwoite, pracować nie trzeba, bo akurat zleceniodawca obecny w, w odróżnieniu od poprzedniego nie wymaga, żeby ten instytut się czymś zajmował, żeby on po prostu tak, najlepiej niech on pracuje be, bezobjawowo.
Mhm.
No to słuchajcie, to jest wymarzona sytuacja, nie? To jest klasyczna synekura. No, dostajecie pieniądze za to, że macie nie pracować, nie?
Ale czym się musi...
Dla nas też dobrze, bo przetrwalnik. W którymś momencie to
Ale czym się musisz...
No, ja, ja mam taką nadzieję, tak.
odżyje, bo gdyby było, bo gdyby było to skoszone do, do gruntu, to już gorzej.
Tak, to jest... O, w tym ogromie złych wiadomości to jest akurat dobra wiadomość, że
Ale czym się musisz wykazać od czasu do czasu, jak siedzisz na takiej synakurze, tak?
no nie, nie
I to jest...
Nie.
musi, no to nie, zawsze jakieś działania pozorne zawsze możesz zrobić, o to wystawę o jakichś pierdółkach albo coś tam, no i
Mhm. No dobra, no to po co e, wywoływać e, taką, e, taką jazdę, e, broniąc no, jednego z autorów, e, no choćby i pomniejszych Obławy Augustowskiej?
No to jest tak jak z aferą Watergate, że tak, że to porównam. Afera Watergate się wzięła stąd, że ludzie po prostu w otoczeniu Nixona zaczęli, nie musieli tego robić, bo Nixon miał wygraną wybory w kieszeni, zaczęli się przerzucać głupimi pomysłami, licytować na głupie pomysły, jak żeby, co zrobić, żeby ten wynik był jeszcze lepszy. No i tutaj też tak od, od punkt, od, od tak kroczek za kroczkiem to się, to, to się było. No, po pierwsze trzeba pana kierownika I N S P ambasadora bronić, no bo jest ważną postacią w obozie władzy, a przynajmniej się taką wydaje, no to dobra, bronimy go.
A żona, a żona super użyteczna.
Tak, a jeszcze tutaj ta e, e, pani, która pracuje w T V P, to już, to już jest bardzo wpływowa osoba przecież teraz i bardzo znana, więc no, no musimy się wykazać jakoś, coś musimy zrobić. No jak już zrobiliśmy pierwszy krok, no to ten, czy właściwie kamyk pierwszy rzuciliśmy, no to runęła lawina, nad którą oni nie zapanowali.
Ma...
Jest druga, druga interpretacja, o wiele, o wiele, o wiele e, gorsza, jest, ale może dlatego, że jestem w trakcie oglądania e, serialu Zawód Amerykanin.
Mhm.
Może go, może go wi- widzieliście, czyli o matrioszkach, o matrioszkach e, e, tym.
Mhm.
Po prostu to jest skrawek góry lodowej, ponieważ nikt nie przeprowadził researchingu na Schnepfów, Cimoszewiczów, ojców.
So...
Po prostu my mamy do czynienia z, z gigantyczną agenturą plu, y, wzmocnioną przez użytecznych idiotów.
Marcin, ale to jest agentura o lewych rękach. Oni nie mają, wszyscy mają lewe ręce tam, no.
Dobrze, dobrze, no faktycznie ci szpiedzy e, sowieccy w Ameryce są w tym filmie, przynajmniej są, są, są to ci, ale oni są.
No to gang, gang Olsena, no.
Będziemy trochę o tym rozmawiali z naszym następnym gościem też.
I czasami, i czasami, y, y, czasami się mogą przydać. Ale przepraszam bardzo, zasada jest taka, że oni się boją ruszenia kostki domina. Bo jak zaczniemy rzeczywiście sięgać do tych życiorysów i przeprowadzimy...
Ale nie, to plan był zupełnie
Y,
Poz, pozwól...
inny. Plan był na wyciszenie, bo ja, ja pisałem tekst o tym jakiś czas temu do tygodnika Sieci i to było tuż przed, ta, przed apogeum tej awantury, której nie byłem w stanie, tak, o Schnepfa, bo nie byłem w stanie tego przewidzieć.
mm. O Schnepfa cały czas.
I to, był, to było tuż przed rocznicą Obławy Augustowskiej, osiemdziesiąta rocznica okrągła. No, za pisowskich czasów to byłoby wielkie halo. Tam by i premier pojechał, i prezydent. To, no, to byłoby bardzo mocno nagłośnione. A tam nadano rangę na tym wstępnym etapie regionalnej. To, to patronat miało T V P Białystok, jakieś tam Polskie Radio w Białymstoku miało patronat, a nie Warszawa na przykład. Tam wojewoda miał występować, marszałek. Wiadomo, że prezydent Duda by się tam się miał wcisnąć, no to, to było, chociaż on nie był na przykład na tej liście. To, to było, to, że tak powiem, z, z, z takiego dorozumienia, że prezydent tam pojedzie, nie? Ale, ale jego tam nie miało być w ogóle na, na, na tej liście. Więc to miało być zredukowane do obchodów regionalnych. Odhaczyliśmy? Jak to? Robiliśmy. Patrzcie, to, ta lista jest bardzo długa, bo tam jakieś wydarzenia lokalne w gminie Giby albo w Augustowie, to, to, to jak na kartce, to, to, to zmieścisz tam tych punktów bardzo dużo. Tylko de facto to miała być skala regionalna, czy właściwie lokalna. No ale niestety mleko się rozlało i to głównie przez głupotę, no bo zaczęli po prostu gumkować tego Schnepfa. Też byli w ciężkiej sytuacji, bo tutaj prawica, słusznie zresztą tak zwana prawica, zaczęła pytać, a no dobra, ale co ze Schnepfem?
Nie, no, no to oni zaczęli się głupio tłumaczyć.
Więc mam te, mam, bo, bo, przepraszam, wykorzystam przewagę wieku.
No.
Po pierwsze znałem Schnepfa osobiście, wpisywał mi się do, wpisywał mi się do indeksu, e, za, e, zaliczał studium wojskowe, którego nie odbyłem.
Gratuluję.
No więc, więc to jest pierwszy, pierwszy element. Drugi. Jako młodzi, czy nawet historycy, nie zdajecie sobie sprawy, że ja nie byłem kretynem. Nigdy w życiu nie słyszałem, dopóki nie zacząłem czytać prac pani Kaczorowskiej o obławie augustowskiej. Po prostu to była jedna z tych
Bo
Tak, to było,
super,
Marcin, to jest, to jest rzecz, o którą chcia,
to była biała plama.
super, tak.
to jest też rzecz, o którą chciałem się ciebie zapytać. O?
Druga rzecz, większa. Słuchaj, nie słyszałem, mimo że teraz już napisałem powie-, dwie powieści na ten temat, e, jeszcze nie, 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 może na jesieni się ukażą, e, historia jednego pistoletu, to się będzie nazywało, pierwsza część przynajmniej, e, nie słyszałem o operacji polskiej N K W D.
Mhm.
Całe nasze, e, od momentu, kiedy zacząłem być świadomy, to rzuciłem się na podrzucony, podrzucony kąsek e, zbrodni na K P P, prawda? E, i, i, i to były nasze główne, znaczy było oczywiście Katyń, no, on, tego, ale o, o rozkazie tam numer tam ile, czterdzieści dziewięć zero zero, coś tam tego, tego, Stalina, wyko- wykończyć Polaków za to, że są Polakami.
Ale,
Nic!
ale chciałem się ciebie, Marcin, zapytać,
Zero! I dlatego, nie, i dlatego garda, rozumiesz? My toczymy w tej chwili bój zdumiewające, po, po nie wiem, osiemdziesięciu latach, my toczymy bój z gardą, ponieważ ruszenie właśnie Schnepfa czy tym podobnych powoduje, że oni wpadają w histerię, ponieważ wyłazi coraz więcej rzeczy, które nie powinny wyleźć na wierzch.
ale właśnie o to chciałem, ale właśnie o to chciałem was zapytać, czy nie jest tak, że ta cała awantura, która wybuchła na X-ie, ale nie tylko na X-ie, bo to przecież jednak już media o tym mówiły i przestało być tak, że takie tematy są gumkowane, tak, że w żadnych innych mediach się nie po- pojawiają.
Mhm.
One, to, co by nie gadać, pojawiło się w prawie wszystkich dużych portalach i tak dalej, ślady przynajmniej tego.
Mhm.
Ludzie się o tym dowiedzieli. No, obława augustowska z jednej strony nie była oficjalnych obchodów, z drugiej strony no, były te takie
Nie były, tylko miały być zredukowane.
Tak.
regionalne czy jakieś tam. E, no jest to jedna z kilku, jedna z wielu masakr, nazwijmy to, ludności polskiej, tak? Nie największa, ale ważna, która była średnio, jak Marcin powiedział, no tak naprawdę jest średnio znana przeciętnemu Polakowi. Mam wrażenie, mam wrażenie, że jej, no więc, no więc powiedzmy, no, że kiedyś rzeź woli była tak, tak naprawdę, no akurat Piotr, który tu siedzi, miał duży wpływ na to, że zaczęła być dużo bardziej znana.
Znaczy w ogóle znane, właśnie średnio, średnio znane przeciwny, ale, ale, ale wiedziałem o tym, że ona jest, ucząc się historii, a, na, a, a to nie wiedziałem, że w ogóle miało miejsce coś takiego.
Ale jeżeli po... No, ale, ale dość sporo osób nie było z Warszawy, nie interesowało się historią i po prostu o tym nie wiedziało. Natomiast w przypadku obławy augustowskiej ona jest tak naprawdę czymś nieznanym. I teraz, czy ona nie zaczęła, czy właśnie za sprawą aktywności pana Ruchniewicza, tych jego rzeczników, pani Sznef-Wysockiej i ewentualnie pana Schnepfa juniora, który gdzieś tam mógł naciskać, żeby staruszka tam nieświętej pamięci odbrązowić, to żeby, znaczy właściwie no, ubrązowić, no to czy w efekcie tak naprawdę nie dodano gigantycznego, gigantycznej popularności samemu wydarzeniu, jakim jest obława augustowska.
Wyciszyć bardziej.
Przecież tylko czekać, tylko czekać, aż to, tylko czekać, aż to, aż August, aż się pojawi na Legii.
Pełna zgoda. No, zadałeś pytanie retoryczne, można powiedzieć.
Mogę się założyć.
Zadałeś pytanie retoryczne.
Mm.
Wracając do tego, co Marcin mówił, że Marcin nie słyszał o tym. Ja teraz rekonstruuję swoją pamięć. Wydaje mi się, że tak do osiemdziesiątego dziewiątego roku na pewno to były białe plamy, był to
No a ja studia skończyłem w siedemdziesiątym drugim.
zakaz. Do, dokładnie, dokładnie tak.
<laughs>
Ale pamiętajmy, że w roku dziewięćdziesiątym, kiedy już można było o tym mówić, żyły rodziny tych zaginionych. I oni, oni rozpoczęli proces poszukiwania tych swoich krewnych, śladów tych swoich krewnych.
No ty jesteś, ty jesteś z...
I to, że tak powiem, no trochę efekt kuli śniegowej narastało, bo ja dość szybko, wydaje mi się, że usłyszałem o Obławie Augustowskiej już, już w tamtym okresie, wtedy już studiowałem historię. I sprawa Schnepfa też jest znana tym, tym ludziom, którzy się tym interesują od lat też, też kilku.
Ale nie zmienia to sprawy, że było to super wyciszone.
Bo pa- też pamiętajmy, że jego syn nie był znaną postacią do roku dwa tysiące szóstego, kiedy wyleciał z rządu PiSu za poparcie, on był urzędnikiem, nawet nie był wiceministrem, za poparcie idei budowy Nord Streamu. Wtedy, wtedy był, zaczął być znany i też potem nagle ktoś zauważył, że to jest syn tego właśnie Schnepfa. Więc, więc to narastało. A ty, Wiktor, tutaj mówisz o tym, co się nazywa efektem Barbary Streisand, nie? Czy tak, dokładnie no, to nastąpiło.
Tak jest. Za...
No ja wskazuję na taki czynnik, takie medium e, najmodniejsze w chwili obecnej, no, czy ktoś, komu się to podoba, czy nie, czyli Kanał Zero. No, Kanał Zero, który powstawał w zasadzie jako takie medium pistoletowe trochę, bo trzeba powiedzieć. No takie są korzenie założyciela, czyli Krzysztofa Stanowskiego, że to piłka, bardziej rozrywka, jeśli polityka, to taka podana w bardzo sensacyjnym sposób. I też było widać po Kanale Zero, jak on ewoluował, nagle zauważał, że historia jest ważna i ciekawa. Bo ja na przykład, nie wiem, kiedyś tam do mnie Maria Stepan, nasza koleżanka jeszcze z T V P, która tam pracuje, zadzwoniła rok temu właśnie a propos rzezi Woli, żeby tam robi, robiła duży materiał o tym i oni też zaczęli powoli to robić, a tutaj dostali nie dość, że ważny temat, bo historia, no dodatek sensacyjny. Przez to, ja mówię o pewnym modelu, nie? Jak to działa, nie? Przez to, że kilka wpływowych osób próbowało to zakneblować ca- całą tę sprawę, czyli po prostu dostali i ciasteczko i mogli zjeść ciasteczko. Przepraszam, że mówię takim bardzo kolokwialnym i technicznym językiem, no ale media, media w ten sposób działają, że nie dość, że mają temat ważny, to jeszcze temat, który bardzo grzeje.
Mhm.
E, więc no, no to zadałeś pytanie, na które odpowiedź, odpowiedź jest oczywista.
To sama, to sama, sama dobra robota.
No.
Nagłośnili ważne wydarzenie w historii, o którym inaczej by ludzie w Polsce by nie wiedzieli.
Mhm. No, no ale, ale, ale wiesz co, głupota jest, jest pramatką, <laughs> bywa pramatką rzeczy dobrych po prostu.
Wynalazków. Mhm.
Ale słuchaj, a propos,
Nie no, biedny, biedny jest w ogóle syn państwa Schnepfów. Ten, ten, nie wiem, ile to, to dziecko ma lat, chyba już tam kilka czy kilkanaście, bo się nazywa Maksymilian Schnepf.
powiem szczerze, powiem szczerze, biję się, biję się w piersi, bo po, też ponoszę pewną winę, ponieważ, e, ponieważ za radą Krzysztofa Czabańskiego przyjąłem e, panią Schnepf jako prowadzącą sygnały dnia w, tej, w jedynce, właśnie w tych, za pierwszego, za pierwszego PiSu.
Nazywa, na, no. Ale ja Dorotę pamiętam, ale to nie musisz się bić.
<laughs>
No ja pamiętam Dorotę, ona nazywała się kiedyś Wysocka, Barbrik się nazywała po pierwszym mężu też i pamiętam ją po prostu jako zwykłą, normalną dziennikarkę.
Tak.
No, nie no, lu, nie no ludzie, ewolu, ludzie ewoluują w różne strony
No bardzo była, sympa- bardzo była sympatyczna. Przy, przyjąłem wtedy Lichocką,
I nie zawsze w dobrym kierunku.
i
Lichocką, ją i Gawryluk. Ale słuchajcie, czas nas goni, książka Piotra.
Słuchajcie, mamy się, właśnie, ponieważ Piotr, Piotr, zła wiadomość jest taka, że Piotr nie przyniósł książki. Dobra jest taka, że i tak byście państwo jej nie zobaczyli, ponieważ nie ma kamery.
Bo nie ma kamery.
Ja ją uważnie przeczytałem nawet prawie, że dwa razy. E, Pierwszy raz nieuważnie, a drugi raz
Drugi raz już zrozumiałeś? Dobra.
ze zrozumieniem, to jest cenne.
A drugi raz uważnie.
<laughs>
Względnie, względnie zrozumiałem, czasami korzystałem ze, ze słownika, chociaż jest tam sporo rusycyzmów, ale Piotr stara się pisać w taki sposób jak dla e, e, takiego
To dopuść go do głosu. Niech nam opowie o tej książce.
Znaczy, dziwię ci się, że na cytatów na obszczepaniatnym językiem nie rozumiesz.
czytelnika jak ja.
No.
Tak jest. Tak, tak, tak. No ja się uczyłem w podstawówce rosyjskiego, ale nic, nic z niego nie pamiętam. E, więc e, czy ty jakbyś teraz pisał tą książkę, która jest tak naprawdę taką dość ponurym, ale bardzo ciekawie napisanym analizą mentalności rosyjskiej, to czy co, co, coś byś zmienił w ciągu tam czasu, który...
Nie no, ja nie, nie zmieniłbym, bo ją pisałem jakiś niedawno, więc
Niedawno.
Mm.
no, może jakieś szczegóły bym poprawiał. Tam, chyba jakieś tam błędy są takie drobne, które też pewnie bym poprawił. Nie, nie, ale jeśli chodzi o, o wymowę, to nie.
Ale uderzmy, uderzmy, bo, bo, bo mamy mało czasu. Uderzmy w tezę. Generalna, generalna, generalna te, teza, która, jak rozumiem, dotyczy tej niezgłębionej duszy rosyjskiej.
No wiesz, zmieściłem genera- generalną uproszczoną tezę, zmieściłem na sześciuset stronach.
No, ale można to powiedzieć krótko.
<laughs> Jak to powiedzieć krótko? No, e... My tutaj w Polsce, oczywiście tam mało, bo kacapy są straszne i tak dalej, oczywiście z jednej strony tak mówimy, z drugiej strony widzimy ludzi białych, którzy mówią bardzo podobnym językiem, o chrześcijańskim backgroundzie, więc też jednak z trudem przyjmujemy, że oni są z innego kręgu cywilizacyjnego. Bo kiedy myślimy, nie wiem, na przykład o jakichś Turkach, Arabach, Japończykach, to wiem, no oni są zupełnie inni, no bo to jest inny system wartości, inna religia i tak dalej. A ja twierdzę, im więcej wiem o Rosji, tym bardziej się w tym upewniam, że mimo tych podobieństw, które są, bo to na przykład, nie wiem, kultura wysoka jest dość podobna, euro, zachodnioeuropejska i, i rosyjska.
Stworzona w dużym stopniu przez Polaków, tak?
Popkultura też jest bardzo podobna, ale nie przesadzałbym z tym, co mówisz akurat.
Jest cała książka, która dowodzi tego.
Ja tam, to tam nie przesadzajmy. W każdym razie to jest zupełnie inny system wartości. To jest coś takiego, że to jest taka skorupka, ta właśnie ta wysoka kultura, często gruba skorupa, ale ten rdzeń jest zupełnie inny, ukształtowany, to, co się ukształtowało między piętnastym a osiemnastym wiekiem, Piotrem Pierwszym, a potem też jakoś tam się kształtowało, stworzyło zupełnie inny system wartości, inny system mentalny, zupełnie tak, ciężko byłoby nam się, że tak powiem, zgrać, bo przypominam, że Polacy bezpośrednio jako terytorium etnograficzne, etniczne nie, nigdy nie, nie graniczyli z Rosją, bo graniczyliśmy z Ukraińcami, Białorusinami, ze wschodu, oni nas oddzielali od Rosjan, a te dwa narody wschodniosłowiańskie, mówię o Białorusinach i Ukraińcach, oni, oni się ukształtowali w warunkach państwa polsko-litewskiego, czyli w zupełnie...
I w, i w kultury Zachodu jednak.
Tak, kultury Zachodu, tak, gdzie było prawo miejskie, gdzie było rycerstwo, szlachta o, o cechach rycerstwa, gdzie, gdzie było tak, gdzie było skodyfikowane prawo, gdzie było prawo własności na przykład.
A nawet wolni kozacy.
Takich rzeczy akurat nie było w państwie moskiewskim i, i to zostało ba- bardzo głęboko w Rosji. Ja zwracam uwagę na coś takiego, że po polsku, a na przykład po ukraińsku, ja mogę powiedzieć, że ja mam telefon, no po ukraińsku to będzie ja maju telefon.
Tak.
A Rosjanin powie, u mnie jest, nie? On nie powie, że u mnie, on, bo jest, można powiedzieć po rosyjsku, ja imieju, ale to jest coś, coś abstrakcyjnego można, nie?
Czyli
A, a u niego...
Bo po prostu on podgrandził, myśmy go kupili.
Nie, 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 u niego jest, nie, nie, on mógł dostać, on mógł kupić, ale dzisiaj u niego jest, ale zawtra, czyli jutro tego telefonu może nie być.
po prostu się znalazł. Po prostu się znalazł.
Tak samo na przykład ja muszę, nie? Polak powie ja muszę, nie?
Tak.
Ukrainiec też powie ja muszę, nie? I I must, ich muss i tak dalej. A Rosjan, Rosjan, Rosjaninowi nada, mnie nada, czyli jemu coś trzeba. To patrzcie, no to jest taka z
Z zewnątrz.
No mu kaza,
zewnątrz, coś, coś z zewnątrz,
Jakaś...
kazał pan, Gasudar.
tak, coś z zewnątrz, coś z zewnątrz mu każe coś robić. On oczywiście może powiedzieć ja dołżen, czyli ja powinienem, nie? Ale, ale on powie zazwyczaj mnie nada. Nie? Mnie, jakbyśmy teraz powiedzieli, ja muszę stąd iść, no to ja muszę po prostu, nikomu do tego nic, ja muszę stąd iść, nie? A mnie nada i ti, nie? No co się mu każe iść stąd? Nie on sam.
A Piotrze, bo,
To są, to są, to są właśnie takie
Ale czy zobacz,
bo książka to jest, bo książka to jest, bo
bardzo głębokie rzeczy, które tkwią właśnie w te różnice.
ale wiesz,
książka to jest bardzo wnikliwy opis tego, jak tak naprawdę się kształtowała ta mentalność rosyjska i jak duża jest różnica między nią a naszą.
do tego doszło.
To ty próbujesz wytłumaczyć tak naprawdę, jacy Rosjanie są i jak myślą. Jaką to ma... Za chwilę będziemy tutaj rozmawiać z Piotrem Mitkiewiczem, który z Rosjanami no, ma innego rodzaju doświadczenie, bo do nich strzelał, ale z, z perspektywy próby zrozumienia Rosjan w, w sensie politycznym, geopolitycznym, jaki to ma wpływ, że my ich rozumiemy albo nie?
Ale czy jeszcze mogę jedno zdanie pomocnicze?
Oczywiście, Marcinie, mów swoje zdanie.
Chcę pomocnicze, że ta książka w, w skróceniu powinna trafić do Trumpa. Bo ten przypadek, który od pół roku, od tego pół roku trwał, poza wszystkimi cechami osobowymi Trumpa, wynikał z tego, że on ni cholery nie rozumiał, z czym ma do czynienia.
Ale problem jest taki, że Trump zna polski gorzej niż ja angielski.
Tak, oczywiście, <laughs> oczywiście, ale nie to, ale nie, że po prostu nie miał pojęcia, zresztą większość ludzi Zachodu, może poza Churchillem, nikt nigdy nie rozumiał Rosjan.
Co, to, to się teraz... Mogę? Um,
Yy, zgoda, zgoda. Tam jest problem, chociaż mają, mają naprawdę wybitnych autorów, wybitnych pisarzy, z których ja
I markiza de Custine.
no.
korzystałem. Richard Pipes, Alain Besançon, to, to świetni, świetni
No tak, no.
No i cała szkoła, ta po części z polskiego pochodzenia, a po
autorzy i świetni znawcy.
Ale pytanie zadałeś i pozwól mu odpowiedzieć.
części nie. Marcinie, ale jeżeli dasz czasami coś powiedzieć, sowietologiczna, to...
Te różnice. Ja się zastrzegam, że to jest, ja jestem historykiem, nie jestem psychologiem społecznym, więc stosunkowo mało jest tam o współczesnej Rosji. Trochę jest, ale, ale Zbyt mało wiem, żeby, żeby tutaj jakoś autorytatywnie tam o tym pisać. Natomiast ja widzę to różnicę. No, żadne społeczeństwo Zachodu by nie akceptowało takiego prowadzenia wojny, jak, jak, jak akceptuje społeczeństwo rosyjskie. Ja to tłumaczę takim brakiem empatii, brakiem więzi międzyludzkich. To są te historie żon, które de facto w cudzysłowie sprzedają swoich mężów, żeby oni szli, szli tam wojować, bo one dostają za to dużo, duże pieniądze. Rosjanie słyszą o tych gigantycznych stratach, oni o tym wszystkim doskonale wiedzą, że o tych mięsnych szturmach i tak dalej, ale oni mało współczują. To wynika z historii. No, dzieje Rosjan to dzieje ciągłego zrywania więzi. My to pamiętamy z czasów sowieckich, że nie wiem, rodzina była rozbijana, bo e, ojciec szedł do łagru, matka gdzieś tam też do, do łagru, dzieci szły do jakiegoś dieddom, dieddoma.
I co więcej, nie wiedziały historii, nie znały. Ja z paroma Rosjankami, które pracowały u mnie, one dziadka nie znały.
Tak, tak. Ale, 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 ale to jest, to nie jest historia tylko czasów sowieckich, to jest historia na przykład rosyjskich chłopów pańszczyźnianych, którzy po prostu byli, te rodziny były też sprzedawane po części, tak jak chata wuja Toma. Tam, no, w Polsce pańszczyzna tak nie wyglądała. W Polsce można było sprzedać wioskę z chłopami. Były pojedyncze przypadki sprzedawania pojedynczych chłopów, ale to była patologia. System był taki, że można było sprzedać wioskę z chłopami, czyli z personelem, ale nie można było rozdzielać rodzin. Natomiast w Rosji to była norma. Były ogłoszenia prasowe jeszcze w latach czterdziestych, pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, że sprzedajemy tutaj szwaczkę i jej męża, jak ktoś chce osobno albo razem, nie wiem, kucharza. Nie? A, a, nie za, za, zabieranie dzieci rodzicom, zabieranie mężów żonom do służby wojskowej, która był czas, że ona trwała i dwadzieścia pięć lat, potem szesnaście, potem no już szesnaście lat, bo potem już została zniesiona pańszczyzna i poddaństwo zostało, czy właściwie poddaństwo to jest lepsze słowo.
Razem taniej.
Więc, więc ci ludzie mieli non-stop rwane więzi społeczne. Oni byli przesiedlani na przykład jeszcze za czasów carskich, na przykład był podbijany jakiś nowy teren, no to car przesiedlał.
Nowa Rosja.
Tak, wcześniej nawet po Wołże przesiedlał ca- całe wioski albo po prostu pół wioski, no bo ktoś musiał zostać w starej wiosce.
<laughs>
Tak samo ci barinowie, bojarzy dostawali jak, jakiś nadział ziemi, no to też, też musieli kimś zagospodarować.
To
Więc znowu tu przesiedlali pół wioski. To jest stałe doświadczenie Rosjan, którego my nie znamy tak naprawdę w naszych dziejach.
i tutaj, Piotrze, wejdę ci w słowo, ponieważ zrobimy przerwę i podziękujemy serdecznie do przyszłego tygodnia Marcinowi Wolskiemu.
Dobrze, a to Piotr zostaje?
A bo Piotr zostaje na drugą rozmowę, a na twoim, a na twoim miejscu usiądzie Piotr Mitkiewicz, z którym będziemy rozmawiali na temat no, zarówno jego doświadczenia wojennego, do którego pewnie wrócimy, ponieważ był no, jednym z tych Polaków, którzy najdłużej walczyli na froncie ukraińskim, ale będziemy rozmawiali też o tym, co dzisiaj robi i jak trudno się z tym przebić w naszych strukturach e, obronnych, a także jak ważne to ma znaczenie dla generalnie rzecz biorąc naszego bezpieczeństwa.
Jestem ci winny książkę, dostaniesz z opóźnieniem, ale dostaniesz tę książkę.
A e, Piotr Gursztyn zostaje nie tylko, drogi Marcinie, jako e, historyk i dziennikarz, ale także jako e, żołnierz WOT-u, e, przypominam. E, także e, panowie, panowie zostają. Dziękuję bardzo serdecznie.
Jakaś, ja dziękuję, chyba jakaś muzyka, żebym mógł, żebym miał zejście.
Chyba jakaś muzyka na zmianę.
Wejdź na inpuris kropka com kropka pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.